Cześć, Alina Witwitzka tutaj. Zobaczcie, trzymam w moim mobilu e, taką e, informację, że za, zastartowałam na YouTubie nowe konto po polsku, e, Alina Witwitzka, Centrum Twórczości. Nie wiem, czy to będzie odbicie lustrzane, no ale teraz to <laughs> pokazuję tutaj. Tym, na tym koncie będę nagrywała dłuższe programy, gdzie będzie mniej więcej sam proces twórczy, ale czy no, proces twórczy, ale też będzie taka dział, dział, to, co już mam w starym tym koncie szwedzko-polskim, ale właściwie zauważyłam, że będzie o wiele lepiej, jeżeli będziemy być, mieć coraz bardziej właśnie konto polskie i ja będę publikowała właściwie na dwóch tylko czasami, będę próbowała Was przesłać do tego nowego konta. Dlaczego nowe konto? Mianowicie ja pracuję tu z moją córką z, właściwie po szwedzku z pewnymi problemami i tutaj problemami, czy z ideą malowania live, gdzie się bierze udział w, malarstw-, w malarstwie artysty, w jego procesie. Można malować wtedy czy nie. I takie nagrania zazwyczaj są dwie, dwu, dwu i pół godzinne. Czyli te długie nagrania będę chciała właśnie montować w tym drugim koncie, gdzie będziesz mógł czy mogła malować razem ze mną. Ja przecież planowałam zrobić takie coś wiele lat temu w Polsce, ale jak do, doba jest za krótka i ja myślę, że będzie, przynajmniej zacznę tutaj robić ten nowy koncept, um, który po prostu jakoś wyszedł mi teraz. Ze względu na to, że zaczęłam współpracować z córką i tu będę miała właśnie te długie live po szwedzku. Dla mnie język jest właściwie, um, ja jestem ja, ja się wyrażam w dwóch językach, czy nawet w trzech. No i teraz cały, cały koncept będzie taki, że mm, ja będę dawała na tym właśnie koncie polskim coraz więcej rozważań, znaczy malarstwa, maluj z Aliną i może będziemy robić jakieś workshopy, ale nie mówię na pewno, bo po prostu chciałam Was inspirować, jak właściwie o tym właśnie procesie twórczym. I to robimy po polsku, czyli będzie tylko dla nas. Także prenumeruj, prenumeruj dwa kanały dalej i potem się przenoś powoli do właściwie ten drugi właśnie Centrum Twórczości, Alina Witwitzka Centrum Twórczości. Będą właściwie więcej, będzie więcej materiałów. Ja dam na to czas dla siebie i dla Was, żebyśmy w jakiś sposób znaleźli sposób komunikacji, gdzie ja się mogę dzielić właśnie tą moim doświadczeniem czy miłością do sztuki. Pierwsze nagranie już właściwie będzie umieszczone, tylko Google mi, znaczy YouTube mi tutaj robi problemy, bo to jest nagranie długie, w dwóch częściach zrobione.
i muszę to technicznie rozwiązać. Ale już teraz właściwie chcę Wam powiedzieć o tym, że zapraszam do nowego konta i do właśnie naszej podróży, podróży w, cent- w drodze właściwie procesu twórczego do osiągania duchowości czy duchowego kanału przez sztukę, przez kreację. Ja z tym pracuję, ojejku, trzydzieści czterdzieści lat, to jest właściwie dla mnie najważniejsze i ja właściwie, jak byłam na warsztatach w Warszawie, w Warszawie, to właściwie wykazałyście zainteresowanie, także rozwiązuję na razie to w ten sposób, że nie robię workshopów tylko na innych kanałach, tylko że ja tu teraz nagrywam na Zoomie to i z Zoomu będę właściwie publikowała na razie na YouTubie. Także um, zapraszam do Was i właśnie ten koncept jeszcze właśnie wytłumaczę. Koncept jest taki, nie wiem, bo ja nie znam w ogóle kultury szwedzkiej, nie, nie mam styczności z nią, ale to jest live, czyli um, wchodzi się do pod skórę artyście. <laughs> Dlatego, że ja, ja mam monolog. Czasami właściwie mówię do ciebie, ale który tam maluje ze mną i masz możliwość malowania tam albo sobie to oglądać, jak spacerujesz, jak maluje Alina Witwitzka, jak maluje artysta, jak ten proces się rozwija. I na razie będę mia- dawała właściwie takie, no, czasami dłuższe, czasami krótsze, nie wiem, dlatego że ta, ta idea jest nowa i jak to się rozwinie, to zobaczymy w czasie i waszym zainteresowaniu. Także zapraszam na mój nowy kon-, nowe konto na YouTubie i tam nie, jeszcze dopiszę wiele rzeczy, bo ja je założyłam wczoraj wieczorem, żeby zainstalować film, ale się nie udało, tylko króciutki włożyłam. I teraz włożę na dwa kanały właśnie ten film. Także e, Alina Witwitzka, Centrum Twórczości, po polsku tylko, słuchajcie. <laughs> No, do zobaczenia. Pa.